Witam serdecznie na, na dzisiejszej konferencji spowodowanej tym, że już zaczęliśmy nabory wniosków na, na cztery operacje. E, tak jak Państwo widzą, jest po lewej stronie pan Antoni Gajda, czyli prezes naszego stowarzyszenia, jest Paweł Waśniowski, dyrektor biura. Zaprosiliśmy też pana Ryszarda Smerdla, to jest burmistrz Ostrowa Lubelskiego i są z nami także państwo armacińscy, e, jedno ze znanych bardziej gospodarstw rybackich. E, Powiemy dzisiaj o tym, kto może składać do nas wnioski, na co i kiedy ewentualnie, a także gdzie te wnioski powinny trafić, jeżeli ktoś zechce e, otrzymać do, dofinansowanie. Natomiast o takich jakby głównych założeniach tego programu, w, jakby w którym uczestniczymy my i, i o takich głównych informacjach na temat naszego stowarzyszenia, to już może powie pan prezes Antoni Gajda.
Wszystko zaczęło się dzięki staraniom ówczesnego starosty lubartowskiego, pana Mariana Starownika, w dwa tysiące, jesienią dwa tysiące dziewiątego roku. Trwało to dość długo, dlatego że te pieniądze Unia przeznaczała dla rybołówstwa, dla rozwoju terenów związanych z rybołówstwem. A rybołówstwo i rybactwo są dwie bardzo różne dziedziny. Ryb-, rybactwa jako takiego na terenie starej Unii nie ma. To występuje głównie w Polsce i w paru krajach ościennych wokół naszych granic. Ta gospodarka stawowa. I w związku z tym dostosowanie przepisów i reguł unijnych do potrzeb ryb-, rybactwa no, trochę trwało. Poprawialiśmy strategię. W efekcie umowę na dofinansowanie naszego L G R-u zawarłem czwartego sierpnia ubiegłego roku. No, dopiero w trzy miesiące później pieniądze pierwsze przyszły, można było, nasze biuro już zostało zorganizowane. Tutaj jak to wyglądało, no to nie wiem, zdjęć nie robiliśmy, nie mamy jak wyglądał ten budynek przed, bo był no, i rozmrożony, i zalany. I rozpoczęła się w październiku działalność i już dziś zaczynamy przyjmować pierwsze wnioski. Wnioski te, znaczy pieniądze te mają poprawić nie tyle byt ry-, rybaków na tym terenie, ile społeczności lokalnej, czyli trzech sektorów: publicznego, społecznego i gospodarczego. Są one przeznaczone głównie na zmianę wizerunku, poprawę efektywności konkurencyjności, ochronę środowiska. Nie ma tych pieniędzy bezpośrednio na budowę nowych stawów czy rozbudowę. Niestety z tego nie można skorzystać w takim kierunku. Dotyczy to całej tej obudowy te, tych szesnastu gmin, które działają w obrębie naszego L G R.
Dziękuję serdecznie. Paweł Waśniowski, czyli dyrektor biura, powie może, jak wygląda wniosek, kto takie wnioski może do nas do biura składać i do kiedy ewentualnie, a także na co te wnioski i te pieniądze mogą być przeznaczone. Paweł, proszę bardzo.
Zacznę od takiej rzeczy, że jest to pierwszy nasz nabór w tym roku. Mamy przeznaczone, w pierwszym naborze mamy przeznaczone siedemnaście, ponad siedemnaście i pół miliona złotych do wzięcia dla sektora publicznego, społecznego i gospodarczego. Wniosek wydaje się, że jest bardzo prosty, bo jest prosty. To jest właśnie wniosek o dofinansowanie. Jak wiadomo, w pierwszej stronie mamy informacje dotyczące wyboru, nasz, wyboru przez lokalną grupę rybacką operacji. Na drugiej stronie w zasadzie mamy wybór tej operacji, czyli na jaką operację składamy sobie te wnioski. Kolejne strony to jest typowa część opisowa. I na samym końcu mamy zestawienie rzeczowo-finansowe, yy, oświadczenia i zobowiązania wnioskodawcy i wykaz załączników, które są niezbędne do złożenia, do złożenia wniosku. W chwili obecnej rozpoczynamy dzisiaj właśnie to rozpoczynamy nabór na wszystkie operacje, na wszystkie cztery operacje. Na co można przeznaczyć te środki? No w zasadzie to można mm, praktycznie na rozpoczęcie działalności gospodarczej, na rozwój działalności gospodarczej, yy, także na ochronę środowiska.
Poszerzenie.
Yy, Możliwości jest, jest sporo. No, gospodarstwa rybackie mogą dodatkowo jeszcze, jeszcze yy, zagospodarować teren, wokół którego, na którym prowadzą tą działalność rybacką. Yy, można zakupić maszyny, urządzenia, yy, środki transportu, środki transportu. Jeżeli na przykład ktoś chce założyć działalność gospodarczą polegającą na naprawie samochodów, na otwarcie restauracji, też ma takie, też ma takie możliwości. Tutaj w zasadzie, w zasadzie różnica jest tylko taka, że na rozpoczęcie działalności gospodarczej czy na rozwój działalności gospodarczej jest, różnią się tylko kwoty dofinansowania i, i sama, sama, sama wielkość tego dofinansowania.
Tyle, tak?
W zasadzie tyle.
E, oczywiście te wnioski trzeba składać u nas osobiście w biurze L, L G, do L G R-u, gdzie jesteśmy. Pomimo że to biuro znajduje się w Lubartowie, to Paweł jeszcze tego nie powiedział, że te inwestycje, o których mówił, mogą być realizowane na terenie działalności L G R-u. Czyli jeżeli ktoś chce sobie na przykład taką restaurację w Lubartowie założyć, to niestety takiego wniosku do nas nie będzie mógł złożyć. Ale jeżeli już tą restaurację zechce sobie wybudować, ewentualnie zmodernizować w Kocku, to jak najbardziej tak. W naszym stowarzyszeniu jest szesnaście gmin, to między innymi właśnie Ostrów Lubelski, Parczew, to za chwilę przekażę może głos już, już panu burmistrzowi. Natomiast no nie, nie ma co ukrywać, że poprzedni rok był dosyć trudny dla rybactwa, ze względu chociażby na K H V. Mamy tutaj przedstawiciela, który, którego bardzo mocno dotknęła ta choroba. To jest choroba, która potrafi w ciągu siedmiu dni wyeliminować praktycznie sto procent hodowli. Pan Armaciński tak się składa, że będzie do nas składał wniosek, bo, bo mo-, ma możliwość już jakby no nie zniwelowania wszystkich strat, ale przynajmniej części dotyczących ponownego zarybienia stawu. Także panie, panie Andrzeju, ja może po-, przekażę głos. Tutaj nie wiem, czy zechcecie mikrofony sobie przełożyć. Pan Andrzej może powie, na co te wnioski będzie składał.
W ubiegłym roku totalnej zagłady, ponad dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć dziesiątych procent strat y, żywego rybostanu, czyli klęska żywiołowa. No i tutaj jestem niezmiernie wdzięczny dla zarządu lokalnej grupy rybackiej, dla dyrekcji, że tak obmyśleli strategię działania, że w wyniku ich właśnie e, postępowania możemy składać wniosek na odbudowę potencjału produkcyjnego, czyli na częściowy zwrot zakupu materiału zarybieniowego, który, który musieliśmy kupować w tym roku za własny kredyt, częściowy zwrot za utylizację ryb, za środki do dezynfekcji. Uważam, że jest to bardzo porządna robota ze strony lokalnej grupy rybackiej i oby tak dalej, a na pewno wszyscy będziemy z tego, z tego działania bardzo zadowoleni.
To jest też tak, że te siedemnaście i pół miliona złotych, jaki mamy teraz w pierwszym naborze, to jest ten sektor właśnie społeczny i gospodarczy, z którego pan Armaciński może korzystać, ale też to jest sektor publiczny, czyli nasze samorządy mogą sobie, no właśnie, co na przykład będzie budował Ostrów Lubelski z Parczewem, panie burmistrzu?
Generalnie Lokalna Grupa Rybacka to grupa działania, która ma wspomóc konkurencyjność obszarów zależnych od rybactwa, więc albo wspomożenie działalności rybactwa lub danie alternatywy. I nasze samorządy, gmina Ostrów Lubelski, Parczew i Dębowa Kłoda, chcą uatrakcyjnić gminy pod względem turystycznym i to jest ta właśnie alternatywa, wzmocnienie konkurencyjności i w ramach tego zamierzamy zbudować ścieżkę rowerową, Trakt Królewski, i jest to Część dawnego traktu królewskiego łączącego Kraków, dawną stolicę Królestwa Polskiego i, i Wilno, czyli stolicę Księstwa Litewskiego, Wielkiego Księstwa Litewskiego. I będzie to ciekawy trakt turystyczny, szczególnie że przebiega przez wielki kompleks leśny Lasów Parczewskich. Są po drodze trzy rezerwaty przyrody, park krajobrazowy i obszar chronionego krajobrazu. Także ta ścieżka rowerowa to wielka atrakcja turystyczna i to jest to właśnie alternatywa dla rybactwa.